Przystępując do tej kampanii, do tej akcji, mieliśmy na względzie przede wszystkim rozpowszechnienie idei niesienia pomocy, ratowania życia i zdrowia. I to przez transplantację, bo tego dotyczy kampania Drugie Życie.
Polacy starają się, jest coraz lepiej, coraz więcej młodzieży ma ochotę udzielać pierwszej pomocy.
Zaangażowałem się od początku roku, jak przyszedłem do tej szkoły. Zaangażowałem się, ponieważ warto pomagać ludziom.
Młodzież w tej chwili idzie strasznie do przodu, próbuje coś robić, jakoś działać. Starszy to tak chętnie by skrytykował, ale stanął z boku. A młodzież jednak idzie do przodu, on potrafi stanąć, postawić się i powiedzieć: tak, to ja wezwałem, ja bym oczekiwał tego i tego.
Powiem panu szczerze, że to działa na takiej zasadzie, że wszyscy odbierają to tak samo jak ja. Teraz w tych czasach wszyscy chcą pomagać. Tak przynajmniej takie jest moje zdanie.
Złych zachowań absolutnie nie zaobserwowałam, natomiast na tych naszych spotkaniach jest pełne skupienie, jest ogromne zaciekawienie i jak mówię do tych młodych ludzi i widzę ich reakcję taką pełną skupienia, takiej ciszy, to sobie myślę, no trafiły te moje słowa do nich, naprawdę. Nieraz nauczyciele mnie ostrzegają, że to jest na przykład ciężka młodzież, że wie pani, oni mogą nie wytrzymać takiego długiego czasu, a tymczasem okazuje się, że było jak makiem zasiał.
Chcę powiedzieć młodzieży, osobom dorosłym, którzy będą słyszeć, słuchać, że transplantacja jest cudowna. To jest nadzieja na drugie życie. Drugie życie dla mojego męża i dla tych osób, którym podarował narządy.
Jeżeli się dostaje to życie, tak, że tak powiem, od rodziców, to nie każdy umie je docenić. Natomiast jeżeli się walczy o to życie, żeby utrzymać, żeby przedłużyć, żeby żyć po prostu, to życie nabiera zupełnie innej jakości.
Ja nie mam nic do powiedzenia. To mój mąż wcześniej przekazał, że po śmierci jego narządy mają powędrować do chorych osób.
Ja na przeszczep serca czekałam 3 miesiące. Niby krótko, ale w zasadzie większość tego czasu spędzałam w szpitalu. A te okresy, które były w domu, to były najbardziej stresujące okresy w moim życiu i w życiu mojej rodziny. Ja nie lubię, jak mi czas przepływa przez palce. Jestem osobą bardzo aktywną. Wróciłam niemal na cały etat do pracy zawodowej. Uprawiam sport. Byłam na zawodach dla osób po przeszczepie serca i płuc w szwedzkim Växjö, gdzie nasza taka reprezentacja pacjentów, polskich pacjentów, zdobyła 16 medali, a 17 okazało się przysłano nam jeszcze później, bo wyszło na to, że mieliśmy po prostu najwięcej medali na głowę.